Witam Was w nowym odcinku, w którym pokażę, jak łatwo wypolerować światła, co na pewno zwiększy wartość Waszego samochodu. No i pierwszy raz sama wymienię olej.
Mój pomocnik jest i już lecimy robić światła.
Pewnie część z Was zna taki sposób, ale spróbujemy sobie przetestować ściereczki do renowacji lamp. Kiedyś miałam generalnie przyjemność już coś takiego robić i wyszło całkiem fajnie. Zobaczymy, jak będzie tutaj. No to był zresztą pierwszy pomysł, na który wpadłam, jak zobaczyłam lampy w tym samochodzie.
Instrukcja użytkowania takich ściereczek nie jest jakoś specjalnie skomplikowana, ale jeżeli chcecie zobaczyć dokładnie, jak to działa, to zapraszam na mój film. A tu pokażę Wam efekt przed i po. Lampy w moim Mini na ten moment wyglądają tak. No i zobaczymy, co uda mi się z nimi zrobić.
No więc czas na tą najtrudniejszą dla mnie część, bo przyjechaliśmy na warsztat, no i zaczęliśmy od sprawdzenia i nabicia klimatyzacji. Okazało się, że klima działa faktycznie, bo taką też dostałam informację, ale była nienabita. No i przeszliśmy do wymiany oleju. Odkręciłam filtr. Filtr oleju, jak się okazało, wcale nie było tak łatwo odkręcić, no ale się jakoś udało. No i przeszłam do tego, żeby wymienić go na nowy. Wszystko generalnie robiłam pod czujnym okiem teścia, bo jednak nie chciałabym tutaj nic zepsuć. Wyrzuciłam stary filtr, więc została mi tutaj ta obudowa do filtra i dostałam informację, że powinnam ją wyczyścić. No i tutaj ściągnąć uszczelkę, więc to robiłam, czyściłam, czyściłam i czyściłam. Uszczelkę włożyłam, no i następnym krokiem było włożenie świeżego filtra, co dla mnie było problemem, którą stroną, ale się udało. No i następnie dostałam takiego protipa, żeby wysmarować tą uszczelkę olejem, co by przy wkręcaniu ładnie się ułożyła i nie podwijała.
Skoro już udało mi się wymienić filtr, to teraz trzeba było przejść do wymiany oleju. Odkręcenie korka od miski olejowej nie było takie łatwe, ale z małą pomocą na starcie później już mi się udało, no i olej leci. Żeby wszystko było na tip-top, wymieniłam podkładki pod korkiem do miski olejowej. Ale niestety nie wszystko poszło tak, jakbym chciała. Na razie jeszcze nie wiecie, co poszło nie tak, ale ja dolewam sobie olej świeży. W trakcie chyba z 10 razy sprawdzałam, czy już jest ten etap, na którym powinnam się zatrzymać, ale cały czas dolewałam, aczkolwiek no finalnie udało się zakończyć to z powodzeniem. Filtr na swoim miejscu, olej dolany, więc trzeba wypisać karteczkę o wymianie z przebiegiem i z informacją, co było wymienione. No i ja już szczęśliwa, że się udało, ale niestety, jak się okazało, następnego dnia auto stało na podjeździe, odjeżdżamy, okazuje się, że pod samochodem są plamy oleju. No i na całe szczęście okazało się, że po prostu tak ułożyła się gdzieś przez ten czas ta podkładka, którą właśnie wymieniałam, że trzeba było ten korek dokręcić. No faktycznie finalnie już się nie leje i auto jeździ do tej pory, więc mam nadzieję, że kolejny właściciel również będzie zadowolony.